Hejka kochani, witajcie na moim kolejnym filmie na kanale Natka dwanaście zero osiem. Przepraszam, mam katar. Dziś będziecie wybierać mój najładniejszy długopis z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, z siedmiu. Jeden najładniejszy musicie wybrać. W komentarzach piszcie po filmiku. E, miało być obudowy, ale siostra mi zabrała i nie chce oddać. Wiem, to jest jakieś dziwne. No dobra, przechodzimy ku. O, no dobra. Pierwszy długopis jest taki ładny, taki ładny niebieski z kaktusem, jak widzicie, to jest Sunny Day. I on, kurde, nie wzięłam sobie kartki. Drobna usterka. Gdzie muszę napisać? Ninka, masz jakąś kartkę? Nie mam. Au! O, spoko jest. Przepraszam, teraz będziemy testować kolor tego niebieskiego długopisu. Jak będziemy, napiszę YouTube. Trochę cienko piszę, ale i tak ładny ma kolor. <coughs> Trochę taki nie za bardzo jest rozpisany, bo go pierwszy raz używam. A no dobra, lepszy ryc niż nic. Kurde, teraz muszę to jakoś zatkać. Przepraszam za te usterki. Następny, dobra, co przychodzi? Następny długopis jest taki praktycznie cały biały. I jeszcze nie sprawdzam, jaki kolor piszę. I zobaczymy. Ja też na czarno piszę. Ale o wiele ładniej piszę, mówię wam. O wiele ładniej piszę niż tamten, bo ten ma bardziej taki wyrazisty kolor, a tamten był taki jakby bardziej taki, jakby nie był w ogóle rozpisany, jakby był zatkany. No ale dobra, przechodzimy do następnego. Do następnego długopisu. Teraz kolej mam taki żółty z... Aha, spoko, no dobra. To kolej mam taki żółty z Pikachu. E, ten, jak mi się wydaje, też chyba pisze na czarno. Ale też ma jakiś taki jak ten niebieski kolor, więc... No dobra, może się rozpiszę. Jakieś badziewie, powiem. Tak myślicie, to, to nie jest z Biedry długopis. Bo w Biedrze chyba nawet takich nie ma, nie wiem.
Dobra, kolejny długopis jest, Jezu, jest taki różowy, brokatowy. Moim zdaniem chyba będzie ładny pisał. Zobaczymy. Oby też pisał na czarno. A nie, ten pisze akurat na taki kolor, ale też jest bardzo ładny. Też jest bardzo ładny. No dobra. Następny długopis jest taki, który mi się najbardziej podoba, z takim dużym unicornem. Taki niebieski długopis. Z napisem zaczekaj, baby story. Zobaczymy, jak pisze zaczekaj.
To, to, to jest moje.
Ten też jest bardzo ładny, ładnie pisze, tak jak ym, ten cały biały.
To jest moje pismo. Moje pismo.
Zaczek- zaczekajcie chwilkę, co?
To jest moje pismo.
Dobrze, twoje. Następny długopis to jest taki też nawet fajny. Z takimi, jak widzicie, taki różowy z tęczowymi. Czekaj, pokażę wam z blisko. Sorry za niewiedzia... Sorry za słabe... No wiecie co. <laughs> Ten. No to, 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 to no na ekranie. Zapomniałam, jak to się... Ekranie. Ja też tak samo piszę jak ten różowy. I ostatni taki średni, powiem szczerze. Taki średni. Ale też ładnie na czarno piszę. No dobrze. A więc to już koniec różnych długopisów, więc piszcie w komentarzach, który najładniej pisał. A których długopisów będzie najwięcej, tym postaram się pisać do końca roku. Póki się nie zużyję. Których długopisów będzie najwięcej? Którego długopisu <laughs> będzie najwięcej? To, napisać, to postaram się nie pisać do końca roku, jeśli się nie zużyję. Ale dobrze. Yy, dobrze, to już koniec tego filmiku. Pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, dać łapkę w górę i subskrybować ten kanał. To trzy rzeczy, które możecie zrobić. Bardzo chciałabym, żebyście to zrobili, wiecie. Aha, spoko. Yy, a więc, no dobrze, pamiętajcie, łapkę w górę i komentarz i subskrypcję. Pa!